Dzisiaj puszczamy młode i stare, ciemne. Mamy 7 sztuk ciemnych. Dobra, z tej góry weź, ja i tak pokażę wszystko w ręku. Pokaż te trzcianki. Jest bardzo gorąco. Najpierw młode. Panowie, Budapesztka. Takie znaki. Leci.
Potem podejdę bliżej do tych trzcianek, bo słońce tutaj daje, to będzie widać jakby co.
Idzie nasz koroniaty, młody piszczak. Obrączka biała z tego roku.
15 km linii prostej.
Idzie wyszwan. Proszę. Na 15. Idzie roller.
Roller.
Nie ma obrączek. Na 15.
Koczka taka.
Taka koczka idzie też. Nie chcę ją. Idzie czoposz.
Czaposz.
Obrączka zielona. Na pierwszy raz. Kochani, czarne, ciemne, zielona i pomarańczowa. Dwie pomarańczowe. Ciemny. Zielona i pomarańczowa. Następny. Samica. Dwie pomarańczowe.
Też samica.
Jest 7 sztuk. Zielona. Ciemny. Następny.
A już idą.
Jest następny. Zielona i pomarańczowa. Widzicie? Wszystkie mają takie same prawie obrączki. I jest najlepszy z najlepszych. Znak ma pomarańczowa, zielona.
On wrócił 19 w linii prostej.
On wrócił 19. Proszę. Bardzo gorąco, tam są. Bardzo gorąco, upał. My się nie pierniczymy tam.
Patrz, idą co dwa nisko.
Poszły młode, poszły ciemne. Tam są, zobacz.
Już poszły?
Przybliż. Za krzakami.
To za krzaki poszły.
Tu, prosto.
A, tam idą.
Wszystko razem.
Podejdę do tych ścianek, bo nie wiem, czy było widać.
No pokaż te trzcianki na to.
Teraz powinno być widać to. Teraz powinno być widać.
Idą, idą, idą.
Już połowa poszła.
W dobry kierunek.
Bardzo gorąco. Bardzo gorąco, panowie. Ukrop.
Godzina 16:18.
16:18. Jak nie wrócą do jutra te gołębie, nie będą u nas trzymane. Daję im szansę do jutra.
Czy jutro jeszcze cały dzień?
Jutro cały dzień. Jak nie przyjdą do jutra, a wrócą na trzeci dzień, oddajemy w prezencie.
Poszły już chyba całkiem.
Poczekaj, synu, może się pokażą.
Nie no, mi się wydaje, że już poszły. Część tam gdzieś poszła, tam.
Nie ma ani jednego. To są ptaki. 2 minuty ich nie ma. I czekamy, panowie, na nich.
Dobra.
Kochani, jeden ciemny przyszedł. Samica. Pokaż się. Spadaj. No to. Nie, to jest ten, co wszedł 19. Widzicie ze znakiem? Z tymi obrączkami. Zajęło mu to godzinę, półtorej. Jeden ciemny jest. Na razie jeszcze nie ma 6 ciemnych. No tylko jeden wróci na razie. Zobaczymy, ile wróci. Jak powiedziałem, co wróci na trzeci dzień, te gołębie nie będą u nas. Ale jeszcze dojdą. Wiadomo, gołąb ma młode, ma jajka. 15 zrobił, zajebiście. Proszę bardzo. Jak widzicie, nie ma żadnych ciemnych starych, żeby później nie było, że coś nie ma. Było 7 sztuk ciemnych. Tak jak sami wiecie. On jest jasną w parze, mają młodego. Jestem z niego zadowolony. On przyszedł 19, no to wiadomo, że 15 zrobił. Zobaczymy, co jeszcze wróci. Kochani, zobaczcie. 2, 4, 6, 8. 8 gołębi jest. I się aż zdziwiłem, panowie moi mili, bo Tipler przyszedł, Tipler wrócił, ten pakistański i chyba młody ciemny. Teraz siądą. Czaposz, jest i Budapeszt czerwony, ten młody, co pokazywałem.
15 km, ale zajęło im to 2 godziny. Proszę, proszę bardzo. Czaposz też wrócił. Siadajcie, siadajcie. I deszcz pada. Burza. <laughs> Takie się ma ptaki. Ja się nie boję. Proszę bardzo. Kochani. I już pokazujemy. Nie ma wyszwana. Wyszwan nie ma go jeszcze. Ale co? Zobaczymy, czy jest ten koroniaty. Czy koroniaty wrócił ten młody, ciemny? Tak, jest. Proszę. Nie, przepraszam. Nie, nie, nie. Nie, jest koroniaty. Pokazujemy, udowadniamy naszego młodziaczka wychowanego u nas. Pogładki wyszedł koroniaty. Proszę, z kuprem. 15 w linii prostej. Obrączka biała. Po takich gołębiach, po naszych gołąbkach takie młodziaki. 15 w linii prostej pierwszy raz.
Nie, on już był na piątce.
Na piątce, ale 15 raz pierwszy raz.
Pierwszy raz, no.
Panowie, pokażemy dalej. Jest czep, jest ten, kto to jest?
Ten roller.
Roller jest. Proszę bardzo. Czaposz jest. Z zieloną obrączką.
Nie wiem,
Ten tutaj.
no widzę. To tam siedzi cały.
Jest. Co to jeszcze jest? Ciemne są.
To czekaj. Tutaj.
Pokaż. Tam u góry ciemny jest. Jeden. Tu, u góry. Tu jest jeden, u góry.
A, z Blajkopa.
Drugi, tak. Drugi. Prosto jest trzeci. Czarny jest czwarty. Panowie, 2 godziny im to...
O, jeszcze tu.
Tak, 2 godziny im to zajęło. Brakuje tak, czarnej tej czeposzki, to jest z białym ogonem. Brakuje wyszwana. Brakuje czarnego murzyna i siwego. Ale to gołębie są bardzo mocno i dojdą. Także proszę. Młodziaki pierwszy raz lotowane na 15 km linii prostej. Po ciemnym się nie spodziewałem, że wróci. Piszczak.
Gdzie on? Gdzie on jest teraz?
Gdzieś poleciał.
Czekaj. Już go nie widzę.
O tu siedzi koroniaty, prosto, prosto, prosto. To jest ten młodziak.
A, tak.
Po naszych gołąbkach. Mówiliście, żeby go skasować. Nie będę go właśnie kasował. Jak wrócił 15 km w linii prostej, zostaje u mnie. To jest po ładnych gołębiach. Taki wyszedł, może dawać młode dobre na następny rok. Także brakuje 4 sztuki, ale to jeszcze dojdą na pewno, coś tam dojdzie. Liczę, że ciemny, czarny dojdzie i drugi siwy.
Jutro rano pewnie będzie ten czarny.
Ale na wyszwana nie liczę, chociaż też może wrócić. Także pokazaliśmy klasę. Takie się ma ptak. A, ten jeszcze wrócił.
O, czerwony!
Czerwony Budapeszt z kropką. Też. Proszę zobaczyć.
Czekaj. Nie wiem, czy będzie widać kropkę lepkowego.
Jest.
Widać.
Tak samo wrócił. Widzicie panowie? Młodziaki.
Zapomniałeś o nim?
No zapomniałem o nim właśnie. <laughs> No, brakuje 4 sztuki. Jest godzina 19, tak? A wróciły z godzinę wcześniej.
Tak. No ja na boisku byłem, to nie miałem jak nagrać.
No, tak jestem zadowolony z tych młodziaków. No stare to wiadomo, że 15 zrobiły, no to 15 w linii prostej. Także mam dobre gołębie, młodziaki, nie będę ich dalej mordował. Mówię, pójdzie jeszcze Tipler na 10 km i pójdą tylko jeszcze po weteranie te dwa. Ale jak już będą starsze trochę, mówię, będziemy teraz szczepić.
To ty jednak zostawiasz tych?
Tipler zostaje, ten angielski też, nie wyrzucam go, jak już rzucił 15. Ciężko takiego gołębia dostać. Panowie, takie się ma ptaki mocne. Proszę. Czekamy na tamtych. Na pewno wrócą jeszcze.
No może one poszły dalej.
Niech se idą dalej, mają wrócić. Jak nie wrócą do jutra, wrócą na trzeci dzień, to już są oddane, nie będę ich trzymał. Tamte jak wrócą, 4 sztuki brakuje. Ale burza ich wzięła, bo deszcz padał. Zapała ich burza, mogły gdzieś siąść. Pozdrawiamy, dziękujemy, wgrywamy film.